Dziwne rzeczy dzieją się w polskiej polityce. Ostatnio, kiedy Szymon Hołownia mówi o rządzie, to używa języka opozycji. Mówi otwarcie o tym, jaki ten rząd jest słaby. Jak to się dzisiaj mówi, dojeżdża rząd. Sprawia wrażenie, jakby niespecjalnie mu zależało na tym, żeby gabinet Donalda Tuska przetrwał. No i właśnie, tu pojawia się pytanie, czy ten gabinet przetrwa z tak nastawionym Hołownią i czy może będzie nowy rząd, a może będą przyspieszone wybory.
Moje cukierki Krzyśki ponownie dostępne. Sprawdź w aplikacji S F D z kodem zero dziesięć procent taniej.
Odkryj plany inwestycyjne X T B. Inteligentny sposób na to, by Twoje pieniądze pracowały dla Ciebie.
Strefa inspiracji. Kupony możesz kopiować od najskuteczniejszych. Społeczność bardziej.
Partnerem strategicznym kanału Zero jest Kuchnia Wikinga, największy dostawca dań gotowych w całej Polsce.
Zarabiaj na każdym zakupie z kartą Zen. Odkryj nasz unikalny system Moneyback.
Kolekcja kanału Zero już dostępna. Zamów na zero sklep kropka p l.
Bez wątpienia Szymon Hołownia bardzo się zmienił. To już nie ten człowiek co kiedyś, taki potulny wobec Donalda Tuska. Bo on wobec Tuska no, jest teraz taki bardzo wojowniczy. Wojowniczy na wielu poziomach. Na przykład ostatnio dosyć konsekwentnie robi sobie w Sejmie żarty. I kiedyś robił sobie żarty z posłów PiSu i z na przykład Marka Suskiego, a teraz robi sobie żarty z obecnego rządu. Może jeszcze nie z premiera, ale z rządu na pewno, bo ostatnio rzucił kilka takich tekstów na temat ciepłej wody w kranie i posłowie PiS odebrali to, posłowie opozycji w ogóle, odebrali to jako kpina właśnie z gabinetu Tuska i tam sobie słodko porechotali.
Przestańcie z tym defetyzmem. Światło świeci? Świeci. Sucho jest? Ciepło. Nie dramatyzujcie. Jest ciepła woda? Jest.
Jakiś czas temu on też wspomniał coś o pogłosie panującym w Sejmie, co też opozycja odebrała oczywiście jako kpinę z ministra Kierwińskiego, którego pogłos jest chyba najsłynniejszym pogłosem w dziejach trzeciej R P.
Panie prezydencie, panie marszałku, eminencjo, panie komendancie straży pożarnej, czcigodni państwo.
Te żarciki są ewidentnie kierowane w kierunku opozycji, natomiast podczas ich wygłaszania koledzy z ław rządowych Szymona Hołowni mają takie niezbyt tęgie miny, podczas kiedy opozycja rechocze, chichocze w najlepsze. No ale to nie wszystko. Szymon Hołownia chodzi do programów publicystycznych i Do dziennikarzy, do publiczności, przed kamerami mówi o tym, jaki obecny rząd jest niekompetentny, jaki to jest zły rząd i że trzeba coś z tym rządem zrobić. Co prawda jakimś cudem udaje mu się nie wymienić nazwiska premiera podczas tych krytyk. Udaje mu się też zapomnieć o tym, że no, on też ma jakiś wpływ na ten rząd, bo to jest rząd, w którym Polska dwa tysiące pięćdziesiąt jest koalicjantem i ma tam ministrów, ale krytykuje na potęgę i jest to bez wątpienia zupełnie nowe zjawisko w polskiej polityce. No, kiedy Hołownia mówi o tym, że rząd jest niekompetentny, to rzeczywiście e, trudno mu nie przyznać racji, chociaż można by też powiedzieć, że mógłby bardziej popracować nad e, delegowaniem odpowiednich ministrów do tego rządu oraz e, wiceministrów. Może wtedy rząd byłby nieco lepszy. Ta hardość Hołowni, ta wojowniczość wobec Tuska, no, wyraża się też takimi pogróżkami, że co to, chcecie rządzić bez nas? Proszę bardzo, owszem, wy się przechwalacie, że macie trzydzieści pięć procent, a my tylko pięć procent, ale bez tych pięciu procent się nie da, więc proszę nas szanować, a jak nie, to sobie pójdziemy.
Słyszę teraz takie pohukiwania, mam nadzieję, że to się szybko skończy. Mamy trzydzieści procent i co nam zrobicie? Wy macie pięć procent. To spróbujcie rządzić bez tych pięciu procent. Wejdźcie sobie swoje trzydzieści i spróbujcie rządzić. Ludzie tak rozdali dzisiaj karty, że każdy z nas ma pakiet kontrolny i każdy musi każdego słuchać. Że ten rząd kompletnie niczego nie dowozi i do niczego się nie nadaje. I my, skoro to wiemy, a to wiemy, to powinniśmy dzisiaj w sposób radykalny zadziałać.
Pojawia się w tym wszystkim też taki element szantażu. Znaczy Hołownia ma dosyć wyraziste oczekiwania wobec premiera i wobec tego rządu. Macie nam dać stanowisko wicepremiera dla Pełczyńskiej-Nałęcz i macie nam stać stanowisko wicemarszałka dla kogoś z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, kiedy ja już odejdę ze stanowiska marszałka. Wtedy zostaniemy w rządzie, no ale niewykluczone, że potem jeszcze będziemy prosić o kolejne ustępstwa.
Co do stanowisk mam bardzo jasne i wyraźne, czytelne podejście. To też mogę Państwa poinformować, że mieliśmy ostatnio spotkanie z panem marszałkiem Czarzastym, gdzie rozmawialiśmy o tym, jak miałby wyglądać proces mojego odchodzenia, jego przychodzenia. Umówiliśmy się wstępnie, że jeżeli oczywiście też te wszystkie bezpieczniki, o których rozmawiamy i ta równowaga w koalicji będzie zapewniona poprzez nominację Katarzyny Pełczyńskiej-Nałęcz na wicepremiera, co rekomenduje nasza Rada Krajowa w otwarcie na wicemarszałka dla Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, tak, żeby była równowaga, no bo jeżeli Lewica ma mieć marszałka, ma mieć wicepremiera, no to my też nie możemy zostać po prostu z samymi ministrami, ewentualnie jednym wicemarszałkiem, bo to zaburza równowagę w koalicji.
Zatem Hołownia poczuł się bardzo, bardzo pewny siebie I daje temu wyraz też wtedy, kiedy mówi, że absolutnie nie życzę sobie podbierania mi ludzi, posłów przez Koalicję Obywatelską, przez Platformę Obywatelską. Jeżeli coś takiego nastąpi, to będzie właśnie ta e, cienka, graniczna linia, to będzie ten Rubikon, który Platforma przekroczy i my wtedy absolutnie wychodzimy z rządu i rządźcie sobie bez nas. Więc ten element groźby, ten element szantażu w słowach Hołowni pojawia się ostatnio wyjątkowo często, a wcześniej jednak nie pojawiał się w ogóle. Ewidentnie Szymon nam się rozkręcił, rozbisurmanił. No, jest takim chuliganem, którym kiedyś nie był i z którym politycy, pozostali politycy koalicji rządowej muszą się użerać. Dzisiejszy Hołownia to jest zawodnik, który gra twardo. Pytanie, dlaczego? Co się takiego zmieniło? No być może przede wszystkim Hołownia się nauczył tej twardości, bo kiedy twardy nie był, no to Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt wykorzystywano, ogrywano i między innymi dlatego ona, ta Polska dwa tysiące pięćdziesiąt oraz on, ten Hołownia, jest teraz w nieciekawej sytuacji politycznej, bo mało kto chce na nich głosować. To jest pierwsza kwestia. Druga jest taka, że ewidentnie pękły relacje Hołowni z Donaldem Tuskiem. Panowie chyba nigdy jakoś specjalnie za sobą nie przepadali. To była taka szorstka przyjaźń, jak to kiedyś określił relacje Leszek Miller między sobą a Aleksandrem Kwaśniewskim. No ale mimo że jednak szorstka, to przyjaźń. Teraz jest to właściwie jawna wrogość. Kiedy Hołownia i Tusk patrzą na siebie, to patrzą spode łba. Po wyborach prezydenckich, po tym jak Hołownia zwołał posiedzenie Zgromadzenia Narodowego i po tym jak oskarżał, że usiłowano wpłynąć na niego, żeby nie zwoływał tego posiedzenia, coś tutaj pękło, ostatecznie się skończyło. No i bardzo silna niechęć jest między dwoma głównymi liderami koalicji rządowej. Ta niechęć to jest jedna rzecz, ale druga jest taka, że Hołownia, i on o tym mówi zresztą swoim współpracownikom i takie wieści dochodzą z obozu Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, Hołownia po prostu uważa, że Donald Tusk jest fatalnym premierem i że z tym premierem na mostku kapitańskim to ta koalicja musi zatonąć, no ale jeżeli nie można tego premiera wymienić, tego kapitana wymienić, no to przynajmniej trzeba coś robić, żeby ministrowie w tym rządzie byli sensowniejsi, bo są, jak to podkreśla Hołownia, niekompetentni. Kolejna rzecz, dla której Hołownia stał się nagle taki szczery i wojowniczy. On się żegna z polityką. Co znaczy, czy się pożegna ostatecznie i na zawsze, to nie wiadomo, ale na razie ogłosił, że się żegna, że nie ma właściwie przed nim przyszłości w polskiej polityce.
A w związku z tym on się nie musi z nikim liczyć. On nie musi niczego kalkulować. Może mówić to, co myśli i może robić to, co chce, żeby zostać jak najlepiej zapamiętanym. No i tak robi. Nie bawi się w dyplomację, nie owija w bawełnę, tylko piętnuje, krytykuje, rozdaje ciosy wewnątrz koalicji, a kiedyś te ciosy miał głównie jednak dla opozycji. No i kolejna rzecz. Szymon Hołownia ma silne karty. Wiem, że to brzmi paradoksalnie, bo cóż, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt zdycha, nie wiadomo, kto będzie jej liderem, ma fatalne notowania, ale to od Polski dwa tysiące pięćdziesiąt zależy, czy rząd Donalda Tuska będzie trwał. Bo oferta Prawa i Sprawiedliwości, oferta Jarosława Kaczyńskiego dla Szymona Hołowni wciąż leży na stole. Ta oferta zakłada, że Szymon Hołownia pozostałby marszałkiem Sejmu, a stanowisko premiera objąłby Władysław Kosiniak-Kamysz. No to jest bardzo hojna oferta. Ostatnio gdzieś w telewizji Przemysław Czarnek mówił też, że Szymon Hołownia powinien pozostać w Polsce, powinien pozostać na stanowisku marszałka Sejmu. Więc widać, że to ciepło między PiS-em a Hołownią przepływa i że te relacje są nieskończenie lepsze niż kiedyś, czyli zupełnie na odwrót niż jego relacje z Platformą i z Tuskiem.
Przyzwyczaiłem się trochę do Szymona Hołowni i będzie szkoda, jak gdzieś tam pojedzie do tego O N Z-u. No, może by został, może by został tutaj jednak.
Myśli pan, że ma szansę? Wysokiego komisarza. To może pan go poprosi.
Panie Szymonie, panie marszałku, niech pan się zastanowi. Niech pan nie ucieka. To dopiero niecałe dwa lata.
Wspomniałem o tym, że ta oferta PiSu dla Hołowni i Kosiniaka-Kamysza jest bardzo hojna, bo przecież Donald Tusk nie jest w stanie tej oferty przebić. On nie zaoferuje Hołowni stanowisko premiera czy Kosiniakowi-Kamyszowi stanowisko marszałka Sejmu. On po prostu nie jest w stanie tego zrobić, bo on jest premierem i uważa, że premierem powinien być ktoś z Platformy Obywatelskiej, no a najlepiej on sam osobiście. No ale Hołownia w związku z tym może licytować wysoko, mówić: zobacz Donald, PiS daje nam to, czego ty nie jesteś w stanie nam zaoferować, więc jeśli mamy przy tobie zostać, to przynajmniej daj nam tyle, żebyśmy byli zadowoleni. No i o tych warunkach wspomniałem, o tym stanowisku wicepremiera dla Pełczyńskiej-Nałęcz i stanowisku wicemarszałka dla kogoś z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, a pewnie do tego pakietu dochodzą jeszcze inne, drobniejsze sprawy, o których nie wiemy. I Tusk nie ma tu dobrego wyjścia. On nie bardzo może odmówić. Nie może sobie pozwolić na ryzyko, że ten rząd mu się rozpadnie, że koalicjanci opuszczą jego gabinet. Więc prawdopodobnie pod tym pistoletem przystawionym do skroni przez Hołownię Tusk Będzie robił to, czego Hołownia od niego wymaga, a będzie to jeszcze powiększało napięcia i niechęć między tymi dwoma politykami. Właściwie można powiedzieć, że w tej chwili cały rząd wisi na jednej osobie. To jest Władysław Kosiniak-Kamysz. To jest ta osoba, której PiS proponuje stanowiska premiera. Dlatego, że Hołownia psychologicznie jest gotów na to, żeby obalić Tuska i zastąpić go innym premierem, najlepiej ze swojego obozu, i żeby to był rząd tworzony z PiSem. Osobą, która się opiera temu rozwiązaniu najmocniej, najbardziej, jest właśnie Władysław Kosiniak-Kamysz. On nie jest chętny, on się obawia. On się obawia tego, że po pierwsze nie podoła, że czuje, że nie jest być może postacią takiego formatu, żeby dać sobie radę na stanowisku premiera, zwłaszcza w tak skomplikowanej sytuacji. I to powiedział mu, chwała mu za to, bo nie ma gorszych ludzi od takich, którzy mają większe ambicje niż własne możliwości czy umiejętności. Poza tym on wie, co go spotka, jeżeli przyjmie tę ofertę. Już kiedyś przedstawiciel ludowców Waldemar Pawlak był premierem i on wtedy nikogo nie zdradzał, nikogo nie porzucał, ale to, jak media traktowały ludowca, jak media traktowały ludowego premiera, ludowego szefa rządu, to było straszne. Mało kto już to pamięta, ale Waldemar Pawlak był po prostu masakrowany przez telewizję, przez Gazetę Wyborczą. Właściwie publicznie przyczepiano mu rozmaite przezwiska, nazywano go łomiarzem od takiego przestępcy, który wtedy grasował, albo portretem pamięciowym od pamięciowego portretu tegoż łomiarza. Czyli poniżano go i pokazywano mu miejsce w szeregu. Taki cały klasizm wychodził wtedy z elity politycznej, z, też z elity medialnej. Pokazywano, co chłop może, a czego absolutnie nie może. Może być koalicjantem, może popierać jakiś tam rząd, ale premier dla P S L w życiu. Tego po prostu się nie robi. Ale są w P S L-u tacy, którzy namawiają Kosiniaka na ten, na ten krok. Dlaczego? No dlatego, że jest to właściwie ostatnia szansa dla P S L-u, żeby przetrwać samodzielnie na scenie politycznej. Premierostwo Kosiniaka-Kamysza mogłoby pociągnąć P S L do góry, no bo w tej chwili on znajduje się na samym dnie sondaży. Jego notowania to są okolice błędu statystycznego i nie ma szans, żeby w, do przyszłego Sejmu P S L samodzielnie się dostał. Są zatem takie naprawdę mocne i sensowne kalkulacje polityczne, żeby Kosiniak-Kamysz zdradził i dogadał się z PiSem i stanął na czele nowego rządu. Ale ja w to nie wierzę. Powiedziałem już o tym, że Kosiniak moim zdaniem jest zbyt ostrożny, żeby to zrobić. To jest po-, polityk, który niechętnie podejmuje ryzyko. Myślę, że dla niego ważna jest też lojalność i on się czuje lojalny wobec Tuska, nawet jeżeli się nie zgadza z nim w wielu sprawach, ale Uważa, że umów-, umówili się na coś i powinni tę umowę wykonać. I tu dochodzi jeszcze jeden aspekt, już nie taki aspekt psychologii Władysława Kosiniaka-Kamysza, jeżeli można tak powiedzieć, ale natury P S L u. Jest taka obiegowa opinia, że P S L to jest partia obrotowa i ona się z każdym dogada. Kto tam będzie rządził, no to e, oni się dogadają i będą z nimi rządzili, byle rządzić. Ja się nie do końca zgadzam z tą opinią, bo jednak historia pokazuje, że P S L owszem dogadywał się, ale zazwyczaj albo z Platformą Obywatelską, albo z S L D, z Lewicą, czyli albo z tak zwanymi liberałami, albo z lewicą. Tych konszachtów, tej współpracy z prawicą nie było, one były sporadyczne, może gdzieś tam w samorządach. To, że P S L to jest taka partia chadecka, konserwatywna, to jest raczej wishful thinking prawicy. Ona marzy, żeby P S L był taki, bo wtedy można by się z nim dogadać i wspólnie rządzić. Ale P S L nie jest taki. Znaczy on ma oczywiście polityków konserwatywnych, tak jak Marek Sawicki, ale D N A P S L-u jest inne. Nie chcę mówić, że jest post-P R L-owskie, bo to już trochę czasu minęło, ale ono bez wątpienia nie jest tak prawicowe, jak myśli sobie prawica. Dlatego sądzę, że Kosiniak-Kamysz utrzyma ten rząd. To jest polityk, od którego teraz wszystko zależy. Przyszłość rządu, ewentualny jego upadek zależy od Kosiniaka-Kamysza, ale Kosiniak-Kamysz nie zdecyduje się na tak radykalne posunięcie. On w tym rządzie zostanie. Zostanie i dlatego nie będzie ani nowego rządu, ani nie będzie przyspieszonych wyborów. To ostatnie akurat jest dosyć oczywiste, dlatego że zawsze, kiedy mówi się o przyspieszonych wyborach, to okazuje się, że w Sejmie już jest taka większość, która opowiada się za tym, żeby ten Sejm trwał jak najdłużej. W tym wypadku tą większością będą posłowie Lewicy, będą posłowie Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, będą posłowie P S L. Dlaczego? Dlatego, że oni mają mandaty, mają stanowiska, mają pensje poselskie. Wybory oznaczają dla nich nieznaną przyszłość. Prawdopodobnie taką, w której się nie załapią do przyszłego Sejmu. Więc w ich interesie jest to, żeby ten Sejm trwał jak najdłużej, bo dzięki temu najzwyczajniej w świecie będą mieli co jeść. Zatem co nas czeka w najbliższych tygodniach, miesiącach? Czeka nas dojeżdżanie Tuska i Koalicji Obywatelskiej przez Szymona Hołownię, który będzie uzyskiwał to, co chce, dlatego właśnie, że ma dobre karty w ręku. Tę sytuację może zmienić tylko jedno. To, że Szymon Hołownia w Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt zostanie zastąpiony przez jakiegoś satelitę Donalda Tuska, przez polityka, który jest znacznie bardziej lojalny i uległy, tak jak Szymon Hołownia kiedyś.
Moje cukierki Krzyśki ponownie dostępne. Sprawdź w aplikacji S F D z kodem zero dziesięć procent taniej.
Odkryj plany inwestycyjne X T B. Inteligentny sposób na to, by Twoje pieniądze pracowały dla Ciebie.
Bonuseria. Zgarnij nawet tysiąc złotych. Tylko w S T S.
Partnerem strategicznym kanału Zero jest Kuchnia Wikinga, największy dostawca dań gotowych w całej Polsce.
Zarabiaj na każdym zakupie z kartą Zen. Odkryj nasz unikalny system Moneyback.
Kolekcja kanału Zero już dostępna. Zamów na zero sklep kropka p l.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.